Halo, halo, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Raid Shadow Legends. Proszę Państwa, wszystko do nas już przybyło, już prawie, prawie, że wszystko wiemy. No więc na co my tutaj spojrzymy? Na co spojrzymy? Chyba na to, o czym mówiliśmy ostatnie odcinki, czyli spójrzmy sobie na te postacie w końcu, skoro już je znamy. Skoro już się z nimi zapoznaliśmy, znaliśmy Lokiego, on będzie niedługo nasz. Co sądzimy o Lokim? Tak krótko, chwilówka taka, gdzie on tutaj jest, daily login to nie to, Loki Chase, Loki Chase, Loki Chase, mamy tutaj po 7 dniach otrzymujemy Lokiego i tutaj słuchajcie, tak naprawdę jeśli chodzi o samego Lokiego, to uważam, że jest to postać użyteczna, co jest najważniejsze, tak? Użyteczna, że przyda się i na PvP jakoś, i przyda się właśnie na hydrze, jak tak na niego spojrzeć. I ta przede wszystkim, co czyni go używalność, to właśnie to, że na tym Phase 2 mamy, słuchajcie, pięciogwiazdkowe Awaken do niego. Więc to nie jest tak naprawdę byle co. Przy tym, że on ma AOE na 1, gdzieś tutaj to podwyższenie rośnie, jakby go jeszcze z jakimś Perfect Veilem go tutaj przygarnąć. Te block buffy, ja myślę, że taki Loki można go gdzieś wcisnąć, szczególnie na pięciogwiazdkowym Awaken. Przyda się czy to na jakiś, słuchajcie, nawet na takim Sintranos, tak? Na Cursed City, gdzieś tam jak potrzebujemy na jakiegoś stage'a postacie z Awaken, no to takiego Lokiego byśmy mieli zrobionego. No ale kto wyszedł z nim? Kto wyszedł z nim, bo to nie było nam znajome, znaczy znane było kto, ale nieznane był nam zestaw umiejętności. I zaczniemy sobie od Frey, która wyszła, która jest defense based, tutaj już 9 osób tą Freję przygarnęło nawet. Oceniają ją jednogłośnie. Jednogłośnie, pięciogwiazdkowo, jaka tu może być jeszcze taka skala? No na 5, na piątkę, po prostu. Zobaczmy, dlaczego na piątkę. Na A1 atakuje wszystkich przeciwników i ma dodatkowo 20, nie, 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 25% przed wyksiążkowaniem. Po wyksiążkowaniu szansa rośnie do 40% na umieszczeniu prowoka na jedną turę. To jest AOE, słuchajcie. Kontratak z tego skilla, kontratakuje z tego skilla, kiedy shield, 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 tarcza, ok, szukałem odpowiednika, jakoś nie mogłem trafić od razu. Shield umieszczony przez tego czempiona jest Zabrany, ale przez to ile obrażeń, tak? Czyli jak padnie tam sporo obrażeń, że ten shield już się wyczerpie, to kontratakuje z tego skilla i prowołka umieszcza. To występuje raz na turę. Na A2 mamy umieszczenie Increase Defense'a na wszystkich sojuszników na dwie tury i również umieszczenie shielda na wszystkich sojuszników na dwie tury, który proporcjonalny jest do defensywy tego czempiona i do... Czekajcie. I do każdego target champions max HP. Czyli że jeszcze to się skaluje z max HP każdego pojedynczego sojusznika, czy nie? No bo to rozumiem, że to na nas umieszcza tego shielda, na nas umieszcza increase defense, więc to o nas mowa. Czekajcie, bo to sam w sobie już to shield, który jest proporcjonalny do defensywny jakiegoś czempiona, to już jest potężny shield, tak? Takie shieldy mamy u Emika, tak? I mamy u Helikata, mamy u Valkyrii, więc tutaj to solidna, solidna umiejętność. Jestem ciekawy, jak ten shield może być. Jest to umiejętność trzyturowa. Słuchajcie, więc naprawdę potęga, naprawdę potęga na A2, na A3 usuwa wszystkie debuffy ze wszystkich sojuszników i umieszcza blok debuffa na dwie tury. Również filuje turn meterek wszystkich sojuszników o 20% i też umiejętność trzyturowa. No smaczna ta Valkyrie, Freya. Ach, Freya, Freya, Freya. Smaczna, smaczna ta Freya. Jeszcze tutaj mamy na pasywie, że zwiększa defensywę tego czempiona o 5% za każdym razem, kiedy sojusznik zadaje cios krytyczny i to stakuje się do 50%. Wow, ach, grubaśna ta Freya. I tutaj mamy jeszcze aktywny efekt, pięcioturowy cooldown zapobiega śmierci sojusznikowi z największą ilością crit damage'a oprócz tego czempiona, czyli ona siebie tak nie zrobi, nawet jakby miała największą ilość crit damage'a i umieszcza, i nie, utrzymuje ich przy życiu z jednym HP. Kiedy zostaną uderzeni, tak że już by umarli, to 1 HP, tak ich tam trzyma. Jeśli jest więcej takich czempionów, którzy mają tego, tylko ten efekt się aktywuje, no to taka wzmianka. Później healuje tego zawodnika, którego uratowała, czyli naszego, no nie oszukujmy się, naszego takiego nukera, naszego gościa, który zadaje obrażenia. Healuje o 20% max HP i instant turn dostaje, czyli od razu będzie miał turę, czyli w tym momencie ona nie tylko staje się taka, no bo ja jak widzę tutaj te prowołki, te usunięcie debuffów, to też gdzieś jakoś hydrowo ją kojarzę, ale tutaj się zaczyna taki potencjał PvP w tym momencie gdzieś też.
Więc zdecydowanie, no Freya, zawodniczka, którą z chęcią przytulę na swoje konto. Zapraszam, tak jak te 9 osób, które już ją zgarnęły. Pewnie więcej, nie wszyscy wystawiają oceny, prawda? Wy właściwie wystawiacie ocenę czempionom? Aż mnie to ciekawi. Dajcie znać. Dajcie znać, czy wystawiacie oceny czempionom, który już macie. I mamy Odyna. No Odyn, no nie ma co. No wygląda tak, że ja już, on, nieważne jaki ma zestaw umiejętności, ja go zapraszam. Tak, tutaj jeszcze kruki, no wiecie, o co chodzi. Wiecie, o co chodzi, no to wiecie, jeszcze jest taka jedna mityczna postać związana z krukami, także no takie postacie muszą przychodzić, tylko szkoda, że jedna mityczna, a druga to legendarny Void. No ale zobaczmy, co ten legendarny Void potrafi. Atakuje jednego przeciwnika, ma szansę 75% szans na umieszczenie berserku na dwie tury. Ten berserk, z tego co się orientowaliśmy w filmiku, który nam się ukazał, zwiększa obrażenia otrzymywane i zadawane. Chyba tak? To było? Możecie mnie poprawić, jeśli źle pamiętam. Tak mi się wydaje. Zresztą możemy tutaj szybko jakoś zaglądnąć na to. Poszukać tego berserku. Gdzieś tu pewnie już jest rozpisany, czy nie? Jest. Is the inflicted and damage received. O 50%. Tak, no. Czyli zwiększa zarówno zadawane, jak i te otrzymywane. Na A2 usuwa wszystkie buffy ze wszystkich przeciwników. Ja wam powiem, już tak się orientuję mniej więcej, co ten Odyn potrafi, przez to, że dungeon, o którym za chwilę sobie też porozmawiamy, jest już przeze mnie, no zaraz zobaczycie, gdzie jesteśmy, jak sobie poradziliśmy. Także ja już go znam i wiem, że ta umiejętność jest, słuchajcie, potężna, naprawdę. Usuwa wszystkie buffy, umieszcza decrease defense i 100% szans zarówno na decrease defense, jak i na stuna. To jest trzyturowa, to jest kontrola nad całym, słuchajcie, teamem. Usunięcie wszystkiego, decrease defense, stun, idealne ustawienie pod po prostu następnych zawodników w teamie, by uderzyć, by zrobić krzywdę potężną. Oprócz tego na A3 to jest taki skill, powiem wam, jak tu czytam, zaraz, no przeglądnijmy sobie, atakuje jednego przeciwnika, zanim zaatakuje, znowu kradnie wszystkie buffy z tego zawodnika, którego atakuje i tutaj jest ten damage tak rozpisany. O, tutaj będziemy mieli 30 minut, mamy na nagrywkę, no myślę, że zdążymy, myślę, że zdążymy. Atak Czyli, że w zależności od tego, jaki to jest rodzaj czempiona, którego atakujemy, tak będą skalować się obrażenia? Tak tu, no co tu się dzieje? Halo, proszę, proszę dać mi porozmawiać o tym skillu. Proszę dać mi porozmawiać o tym skillu. Warto zauważyć, że to jest skill, który skaluje się z enemy max HP, który ignoruje 100% defensywy. A jeśli ktoś zostanie zabity przez ten skill, to revivik randomowego naszego sojusznika z 50% zdrowiem i 50% turn meterkiem. Słuchajcie, to bije niesłychanie. Tak mi się wydaje, że to po prostu ten Asgardian Judgment to jest naprawdę taki judgment, że jak to jeszcze tak fajnie, tak pum i taki piorunek zlatuje i sprząta. Najzwyczajniej sprząta. I ten pasyw, ten jakże niezwykle irytujący pasyw, który co 9 tur umieszcza block damage na tego czempiona i również umieszcza buff spreada, tak, który wszystkie buffy weźmie z tego czempiona i umieści na wszystkich sojusznikach. Słuchajcie, to jest tak niezwykle irytujące, że jak ten Odyn, który jest głównym naszym rywalem na dungeonie, do którego teraz przechodzimy, ma jakieś sobie inne buffy na sobie, jakieś kontrataki, jakieś innego typu rzeczy i przyjdzie ten pasyw. To jest po prostu nieziemsko, nieziemsko frustrujące, bo to się tak rozprzestrzenia, tak szybko to tak naprawdę mieli, jak on jest szybki ten Odyn i to 9 tur, to wiecie, to jest tak jak Wukonga, tak? Każda tura się liczy i bum, dziewiąta i block damage, i block damage, i block damage. Trzeba naprawdę działać szybko, żeby temu zapobiegać. Także tak. Słuchajcie, nie znamy dalej Tora. Tora nie znamy, krążą głośne już plotki, że Thor będzie fuzją do zdobycia, także no czekamy z zaciekawieniem. Thor to jest taki zawodnik, którego tutaj nam przedstawili, że on uderzyć też będzie potrafił, jak tam ten pioruny z nieba zlatywały. A teraz przenosimy się na dungeonik i zobaczycie, co tam się wydarzyło. No na dungeoniku, słuchajcie, przybyłem tutaj, no i tak sobie pomyślałem, od czego to będziemy zaczynali. No jedno dwugwiazdkowe, powiem wam, że tutaj, no nie oszukujmy się, większość z nas sobie z tym poradzi bez problemu. Tutaj naprawdę wrzuciłem jednego zawodnika, który, no one-shoty, one-shoty i to chyba Genzina sobie tak wrzuciłem i on tylko pyk, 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 po jednej sekundzie, po jednej sekundzie i tak się piąłem, piąłem i byłem ciekawy, w którym momencie pojawią się problemy. Te drużyny tutaj, jak widzieliśmy, jak widzieliście, jeśli robiliście, ja to nie będę tutaj po kolei szedł i pokazywał, zmieniały się. Zmieniały się i powiem wam, że gdzieś chyba no większe takie tarapaty, takie, że trzeba było już troszkę może większą uwagę przykładać, ale taką odrobinkę w 15 stage'u gdzieś tutaj już coś się rozpoczęło. Także tu widzicie po 43, po 43, po minutce, no ale po 20 to już były takie troszkę schodki, troszkę już było trzeba się zastanowić, jak to tutaj do tego podejść, co ten Odyn robi, co on potrafi, co potrafią zawodnicy obok niego. Gdzieś powiem wam tutaj, że ta Syl, która gdzieś chyba nie wiem, czy zaczęła się w tym 20 stage'u, czy wcześniej, o jak ona mnie frustrowała. O jak ona mnie frustrowała tym pasywem leczącym, ale wtedy nie odkryłem potężnej, pięknej taktyki, która mówi o HP Burnie. HP Burnie, słuchajcie, którego serdecznie polecam do tego dungeona. Jak widzicie, ja tu dopiąłem się do stage'u 29. No na 30 aktualnie, przy tym co próbowałem, jeszcze mnie nie stać. Jeszcze mnie nie stać. Tutaj oni są naprawdę szybcy, oni mają resisty, już koniec, już tak nie siadają fajnie te debuffy. Jak widzicie, tutaj mają też ascendy na Awaken, mają po prostu na sześciogwiazdkowy Awaken ma każdy z nich. I ten skład, który widzicie tutaj, on zaczyna się od stage'u 25, tak, bo tutaj wcześniej mamy Syl, mamy Jakrla, Erlock, tak, czy jak mu tam było, Raf Matap i tutaj zaczynają się, kto tu się zaczyna? Tu się, nie, tu 25, 26 zaczyna się Turvold, zaczyna się Ursuga, zaczyna się Valkyria i zaczyna się Kantra. To czekajcie, bo tutaj chyba jest jeszcze Gregor. Gregor się później zmienia za Kantrę i ten skład finalny, no tutaj już ujawniłem, kim ja tutaj sobie radziłem. Powiem wam szczerze, że Alatreon Blade Master, no stwierdziłem, że to jest normalnie, najzwyczajniej kontra na ten dungeon, można by powiedzieć. Dlaczego? Ano dlatego, że no po prostu jego buffy są protected. Jeśli walczy z bossem, to zarówno block debuff, który tutaj ląduje na wszystkich sojusznikach, zarówno increase defense, jak i shield też są protected. On czyni ten run naprawdę, naprawdę przyjemnym, powiem wam szczerze. Także gdzieś tutaj ja wiedziałem, że ja będę mógł na niego liczyć zawsze, no i mogę. No i mogę w takich sytuacjach właśnie, jak mamy nawet na przykład nowy dungeon. Po co i dlaczego reszta? Już wam mówię, wiem, że to może nie jest jakiś, tutaj nie przedstawiam wam, słuchajcie, free to play friendly, chociaż free to play z tej strony, <laughs> ale No wiem, że nie każdy tak dysponuje takimi smaczkami, jakim jest na przykład Venus, choć nawet Gnut, bo nie każdy na tą fuzję się załapał. No i Tuchanarak i Armans. Ale po co oni? No, wiecie co? Może słuchajcie, po prostu przenieśmy się do walki. Ja tu się trochę pomniejszyłem i zobaczmy, co się dzieje na początku. Decrease attack, block buff na wszystkich. Jeszcze ze smite'em tutaj to usiadło, więc może będzie i... No zobaczymy, zobaczymy. Ja tu nic nie mówię, bo to nie jest stuprocentowy skład. I teraz co się dzieje? Teraz by się wydarzył stun na nas wszystkich. Stun na nas wszystkich wiązałby się z tym, że stracilibyśmy turę, więc oni by nam zrobili więcej szkody. Po to jest Armans, żeby skontrolować tych zawodników. Venus jest z kolei po to, żeby Gnutowi no tak naprawdę umilić życie z Decrease Defense i Weaken. Tuhanarak jest po to, żeby porozdawać block buffa z Decrease Attackiem. Venus jeszcze rozdaje oczywiście HP Burna, który jest niezwykle przydatny w tym momencie. No bo po prostu szybciej sobie radzimy z nimi. Przy każdej turze straconej mamy turkę. Czekajcie, zawiesiłem się, ale obserwujmy, bo tak obserwuję, jest, wywalił się Gnut, tak myślałem, że się wywali, jak tak to obserwowałem, bo nie wszystko już poszło na 100%, ale najważniejszy jest ten block buff, który utrzymuje się gdzieś na Odynie, przy tym, że my unikamy stuna, my tego stuna oczywiście nie chcemy. I tutaj co się dzieje? Mamy smite'a. Zaraz, żebyśmy otrzymali, jeszcze by było pysznie, gdyby teraz Venus rzuciła HP Burna, to by było tak idealnie w czas. Tutaj Gregor, patrzcie, patrzcie jak tutaj, on nic nie zbiera. Mamy HP Burny, ale tutaj Odyn potrafi zaskakiwać, słuchajcie, Odyn potrafi zaskakiwać, więc zaraz, nie, jest block buff, jest block buff, więc myślę, że tutaj zaraz zawodnika będziemy kończyć i jest koniec. I powiem wam nawet, widzicie, bez Gnuta rekordowy czas. No jestem aż zaskoczony tym, bo gdzieś jak Gnut tu przeżyje, no to ten run był szybszy. Był szybszy, bo 2,7 to był taki run, gdzie wszystko poszło przynajmniej po mojej myśli, ale tutaj widzicie, smite'y posiadały i jakoś tutaj ta Venus wykończyła. No widzicie, 3,3 miliona Venus, 1,7 miliona Gnut, Tuhanarak 840, a Blade Master i Armans są tylko i wyłącznie po to, by nam życie umilić, tak? Armans kontroluje tak naprawdę, to jest tak, Armans kontroluje czwórkę zawodników obok Odyna, a Blade Master kontroluje Odyna, który by nas chciał tutaj stunować, który by nam chciał zabijać, a tutaj mamy i shielda, i block buff. No gdzieś ten Steam, ja osobiście tak jestem zadowolony. Te 2 minuty mi wystarczą. Jak będę chciał tego pinpointa, który właśnie wyleciał, pofarmić, to w ten sposób, słuchajcie. Dajcie znać, jak wy sobie radzicie, do którego stage'a doszliście i jakim składem doszliście, bo może mnie zaciekawicie, jaką wy taktykę przybraliście. Ta mi się wydawała jakaś taka, wiecie, że wpadłem na to i wam pokazuję. Tyle ode mnie, słuchajcie. Myślę, że eventy jeszcze przed nami, więc będziemy w kontakcie. Tymczasem ja się zwijam. Jak się wam podobało, to zostawcie coś po sobie, jakiegoś lajkosa, komentosa czy subito i widzimy się w następnym odcinku. Siemano.